Ale muszę chyba sensitivity większe tu grać. Mamon by do kuchni musiał wyjechać, żeby tak się wykręcić. No, powiem ci, że trochę kręcenia było. Dobra, git. Czy będzie MWC? No gościu, o co ty pytasz? Oczywiście, że będzie. Pytanie, kiedy wyjdzie. I to obstawiam, że zależy, jak dobrą grę stworzę, ale możliwe, że to nawet nie raz będzie MWC. Może zagra się w przyszłą zimę też. Zależy, jak gierka będzie wyglądała, czy będzie pobugowana, czy... No poprzeczka jest dosyć wysoko postawiona. Jeśli chodzi o dobre zrobienie My Summer Cara. Znaczy My Winter Cara w sumie. Witam cię, koleżanko. Nie lubisz, jak podczas strzelania budują centra handlowe? Nie jestem fanem tego, że jak zaczynam do chłopa strzelać, to hotel buduje w sekundeczkę. No nie jestem fanem. Dlatego jest tryb bez budowania w sumie. Dobra, kupiło. Jest liska. Więc tak, wyposaż. No i teraz zobacz. <laughs> Nie no, co jest? Dobra, wyposażmy. Może być. Tylko sobie myszkę przepnę, żeby była nie na kablu, bo na kablu to szkoda. Surfowanie na burzy! Ty, myszka nie działa. O, działa. Co jest? Może gdzieś na start, na jakieś spokojne miejsce, żebym na rozruch, tak, żebym dawno nie grałem. Kurna chata. Weźcie, grajcie we własnym... Dobra, to był gracz, ale byłem lepszy. Ufolut, jak się miewasz, pętlarzu? Zostaw mnie. Pokojowo nastawiony byłem. A to chyba ten boss jest, bo było mówione, że pokonuj bossy i gear zgarniaj. To są ady tych bossów. Pan pomagier, likwidacja, ammo mi daj, nie mam ammo. Ktoś tu leci, kurde, autem lecą. Dostałem expa niby za niego, ale z lód mi podwędzili. Zostaw mnie. No nie tykaj. <laughs> Pani mam jak? Kolejny. Nie da rady. Ammo nie zebrałem. Podjechał pode mnie autem. Widzi, że ammo nie ma. No nic. Unlucky lobby troszkę, bo nie zleciłem broni. Już tam lecę. Nie lecisz, widzu, lecisz we własnym zakresie. Nie lecisz tam, gdzie ja. Mam lotnię, jak zeskoczę? Kurde, mam czy nie mam? Mam lotnię? Tak? <laughs> Czyli pewnie nie mam. No nie mam, kurna chata, oczywiście, że nie mam. Biegniemy? Nie biegniecie! Jak mnie zasnajpiliście, to we własnym zakresie i na koniec się spotkamy. Ja pierniczę. Nie no, no. Uciekam. To widz, nie wiem kto to, ale mnie atakują. <laughs> <laughs> Co jest? Co to jest? Kurde. Dobra, jeszcze raz chcę. A, cooldown 15 sekund. Ech, no. Wydaje mi się, że zdradzać moją pozycję możesz na mapie, wiesz? Jak tak jeździsz za mną. Kurde. Potrąciłeś mnie, sorry. A też na skinie liski był. Dobra, kiwka taka będzie. Dobra. Ja pierniczę. Nie tu. Już trąbi ktoś. <laughs> No nie, no jadą. Kurde. A oni widzą zawsze, gdzie ja będę. To ja nie strzelaj? Ostrą amunicję ładuję. Więc się nie zbliżać, proszę. Nieśmiertelny. Ty, co jest? Co jest, kurna? Grajcie sami, proszę. Dobra, jeszcze raz. A ty co <laughs> robisz? Katanę ma nawet. Homer. Uuu, jakaś skrzynia nabufowana, pa, niebieska. Co to? Oj, bo czuję, że już po mnie lecą. Dlatego trzeba szybko lokację zmieniać i nie kampić w jednej długo, żebyście nie mieli czasu pokapować. Mała bańka. Czemu to jest przeszklone? Znaczy rozumiem kamper kamperem, ale jak już taleta, to... No jest. Zostaw mnie. Skurczybyki. Full armor, nic bym nie zrobił. Otrzymujesz podarunek, nadawca Bizek. O kurde, co to? Psa dostałem. <laughs> Super, dziękuję. Jednorazowa personalizacja. Otwórz drucha specjalnie dla ciebie, blokując jego wygląd w szafce. Twój wybór jest trwały. Dostosuj teraz. Jednorazowa personalizacja. A mi zaraz grę zacznie i mnie wywali. Lag, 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 lag. Dużo rzeczy się renderuje. Pierwszy raz jestem w tej lokacji. Automatic. O! Mam to, co Homer miał. Tylko chciałbym poczytać opis tego, co to robi. Działko błyskawicowe. Zaawansowana technologicznie broń eksperymentalna strzela niszczycielskimi błyskawicami, które przeskakują na pobliskie osoby, pojazdy oraz budynki. Brzmi mocno. A jak działa? Nie, no kurde, chciałem przetestować se. Dobra, używam tej poty dłużej, bo już nie ma czasu. <laughs> Co jest? Ale go zmieniło to. Idzie kolejny niestety.
Ej no, kurde. Z duchami walczę. Zostaw mnie! No graj swoją grę. Ja chcę... Gdzie on jest? Jezus Maria! Jak małpa. Kurna. Pokaż się. Kurde! Nie no, się o własne nogi potknąłem. Co robisz? O, klipa mi zrobił. <laughs> Nie no. Gdzie lecimy? Tam, gdzie nie byłem może jeszcze. Przednie pola dawaj. Ja nie widzę jej. Za wolno strzela. O kur... Co tu się stanęło? Średnio mi ta broń leży. Za duża... No, O! Akcelerator cząsteczek. Chcę się wydostać stąd, wypuśćcie mnie. O, o! Ty, nie mam heala, nie wiem, jak się stąd wydostać. Cholera jasna, którędy wyjść? Tyrolką? Na górę? Chyba ta, ale nie wiem, czy kurde, zdążę. Nie wziąłem tego kostiumu do latania. Bandaże są. Potencjał na wygraną jest. Heal! Znaczy ten... O, i apteka nawet cała gotowa, super. Tu coś mamy ciekawego. Potki małe, ale już mam, więc nie trzeba. Też chcę na balon. Ty, co jest? Lecim? No lecę w sumie. Zobaczymy, gdzie mnie zawiezie. Tylko nie do strefy, proszę. Ląduj? A ja nie wiem, jak się tym steruje, kurde. Chyba że na tą stronę co pójdę? Jestem 5 left jest.
Kurna, na hita był. Nie wiem, czemu nie trafi. Tyle czasu miałem, żeby kulkę w niego trafić jednego i nie trafiłem. Upadł. Psa miałem ustawić? No miałem. I am friendly. Nie ma tu. Ty co jest, no? Kurna, po co ja zoomuję? Szybko strasznie. A, to jest ten chyba miecz, co Homer miał. Zaraz podniosę to. Wygląda ładnie, przyznam. Pierwszy gracz, który podniósł przedmiot o klasie rzadkości. <laughs> Co jest? Nie no. Co to kurna jest? To był gracz. Co jest? <laughs> Nie no. Chryste panie. Był? No był. O. Nie wiem, czy miał coś do podniesienia. Sprawdzimy. A, chodź tu. Dobra. Znaczy prawo albo lewy mogę kliknąć. Prawy to jest daszek, a lewy to są zwykłe ciosy. Tylko z wyskoku to jest jakiś, widzę, mocniejszy cios. Kurde, nie wiem, gdzie są te bety. Gdzie on jest? Nie widziałem go! Plecki dostałem. A to jest jeszcze teleport jakiś. A chwila, jak steleportuję w tą stronę, to w drugą stronę potem dokładnie w tą samą miejsce mnie steleportuje? Zaraz jedziemy, zaraz, tylko chcę zobaczyć, jak to działa. Ta. Nie losowo. Okej. Poka. Super. Niepotrzebnie z tych pompek strzelałem do niej, no. Ale byłem w szoku. A ten to kto? Ty, co ty robisz? Dużo tu jest skrzynek, tylko kurde, gdzie one są pochowane? Za obrazem? Ja pier... Weź, no. Daj spokój. Kurwa.
Dobra, chyba dopalam to. Bo boję się, że... Gdzie jeszcze mnie nie było? Wyboista zatoka. Tu, 700 metrów. Jest za drzewem? Nie, w sumie. Działa na taki ręcz. To nie było mele na pewno. Dojazd mutanta? No to był mutant chyba. Tak mi się wydaje. <laughs> No. Au, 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 au. Au. Ty, co jest? Skąd on? Jakie on kąty ma? Kurde. Nie no. Obława. Oj, słyszę już, a ja nie mam. Dobra, lecę, uciekam stąd, bo mi chcą dojechać. Pójdźmy górami. Co prawda wiem, że to jest zone na razie. Wychodzę z zona, ale spróbujemy jakąś taką nietypową ścieżkę wybrać, żeby mnie nie męczyli. I trzeba ammo zebrać i armorki. Nie chuja. Nie działa to przez się? O, o. O, o. No! Nie ma za dużo lutu. Kurde. Gdzieś się muszę poskradać, żeby mi dali coś zlutować, chociaż tam już jeden jest, też nie ma w ogóle itemów on. Tu? O, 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 o. Comeback. Małe potki, ktoś nie wziął potek. Nie no. Comeback z kilofem. Tu gdzieś jest. Jest. Dobra, może mi się lać teraz. Jak sobie radzę w tym Fortnite? Średnio, przyznam. Jakimiś schodkami by trzeba było się... Oj, chyba przyjechali. Nie no, kurde. Samochód pułapka. Czemu ja nie mogę strzelać? Co jest? Wyciągnąłem broń, nie mogłem strzelać. Nie wiem. Spoko, Bójtku, ale experience ciężki mam startowy. Dobra, coś tam mam, no mam pompki. Pompki i 50 armorka. Lecę do ciebie, nie strzelaj. Oj, nie proszę. A ta to kto? Co on robił? Aptekę wezmę.
Ba, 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 bananki. Minuta do burzy. Raz mnie trafił. Nie wiem, to lobby nagle to lobby versus inne lobby. Zabawa w chowanego. Stanie w bezruchu lub kucanie daje efekt ukrycia. Zadawanie obrażeń oznacza graczy tobie i w... Fajne. Aktywna anomalia. Jestem... Co? Stanie w bezruchu oraz kucanie daje efekt ukrycia. Chwilka. A działa to tak? Że mogę na kucaku nie widzieć. Co jest? No dobra. Pacyfist run jeden zrobimy. Pytanie, czy to nie widać tak w ogóle? Czy widać tego duszka troszkę? A piesek? O kurna. Weź. Nie, no, no. Przedaje mnie. Pójdziemy do krzaka i będziemy tak całą rundę stali. Może tak wygramy. Czemu niewidok nie zadziałał? Czekam, czekam. Wszędzie pojawiły się szczeliny. A, bo tamta anomalia już nie jest aktywna. Okej. To ten czas był. Odmutuj się, jestem odmutowany. Oj. Dobra, w sumie. Żyję. Nie wiem. Kurde, z każdej strony strzelają do mnie i to tyle ludu. Cholera jasna. O kurde. Ja piernicz! Ja się ruszał, bo lewo, prawo, góra, wszystko. A ja w panice. Co to za skin? Skin lisy. Dzisiaj się zaopatrzyłem w niego. Oj, nie widzę tu zbyt wielu skrzynek na razie. Oj nie. Jakąkolwiek broń. Nie sam ja jeden nie mam broni. Dobra, może coś będzie z tego. No jeden win jakby, chociaż albo takie top 3, no. Gdzie on kurna jest? No ciężko, no. I jak będziesz wyżej na koniec przy wybiciu fali, to dalej polecisz. Spróbuj sobie raz, jak chcesz dalej polecieć. A, czyli być na samym szczycie tej fali, ta? A, widzisz, a ja na sam dół zjeżdżałem. No dobra, to surfujemy po tym, po krawędzi.
A widzisz, jestem wyżej, to znacznie wyżej od tych ludzi na dole. Pa. To lecimy gdzieś daleko, żeby mógł się wygirować po zęby i wtedy będzie równa gra. Może. Daleko, daleko, jak najdalej jak się da. Ura, ty, Ferrarka to jest ta F40 Ferrari, tak? No pojeździłbym, ale z drugiej strony trzeba zlutować. To później pojeździmy. To tak wolno To za broń. Jednego zabiłem. Cześć Czewu, dziękuję, cześć Kubisek. Dobra, laścika zagrajmy. Gram laścika. Ściankę i schody wybuduję szybko. I taką mini wieżę nawet zrobię. 100 drewna. O kurna. Za mało maców. A edycja? Dobra, zobaczymy. Czyli na górze fali, żeby jak najdalej polecieć trzeba. Na górze fali, żeby jak najbardziej wybiło. I zbieramy macy, żeby móc się zabudowywać, jak będą atakowali. Do góry, max góra, max góra. Pa, gdzie oni są, a gdzie ja jestem? Jaka różnica wysokości. No na bezludzie jakieś, żeby mógł na spokojnie pozbierać macy, pogirować. A on jak jest tak wysoko? Ale... I co jest, kurde. Ktoś strzelał jeszcze do mnie jeden. A gonią mnie, słyszę ich, są tu gdzieś blisko. Kurde, ale panika jest. Dobra. Skąd ty do mnie strzelasz? Skąd on ładuje? Ty, nie widzę, no. I co to za... Co to jest? Kurde, nie wiem, co się dzieje, przyznam. Trochę maców, żem podniósł. O, jest tu chłop. No kurde, no z dwóch stron. Chyba, czy nie? I maców. Trzeba macy zebrać jak najszybciej, bo zaraz będzie trup. <laughs> Nie no. Jako tako wyprawka jest. Ja pierdolę. Ciężko, cholipka.
Kurde, rękę mi wykręcisz, gościu. Ale muszę chyba sensitivity większe tu grać. Mamon by do kuchni musiał wyjechać, żeby tak się wykręcić. No, powiem ci, że trochę kręcenia było. Ej, kurwa, co jest? O kurna chata, co to? Transformacja w husza. Transformuj się i graj jako boss. Twoja pozycja będzie jawna do końca meczu. Oj, nie doczytałem tego. Ty, co jest? A to moje minionki są, tak? Co jest? Zestaw ciszy. 125 hapsów, 125... A to co? To urządzenie do samoreanimacji. O, fajne nawet. To daj mi, wezmę to. Czy jak się z kimś będę bił, to używać tych robocików, żeby poszli i go strzelały. Złota broń była, tak? Gdzie? A jest coś, ty. Co to? O, fajne. Pokaż rogi, ślimak. Czemu tak szybko? Jak nie wiem. Kurde, mam wrażenie, że ja nie miałem celownik, na nim, że nie trafiało. Kurczę, chwil. Lepszy był. Jak ten nowy sezon? Spoko. Fajnie, dużo nowych rzeczy pododawali.